Witamy Państwa, jesteśmy w serwisie Yamaha UHMA Bike, dealerem premium od 20 lat na rynku z Yamahą. Stoimy przy motocyklu Yamaha Tracer 900 GT, którego przygotowujemy do nowego sezonu motocyklowego. Wymieniamy w nim olej, sprawdzamy płyn chłodniczy, płyn hamulcowy. Jeśli jest taka konieczność, to oczywiście wymieniamy. No i wykonujemy również serwis łańcucha, myjąc go i czyszcząc specjalnymi preparatami przystosowanymi do tego naszej firmy yamalube. Oprócz wymian czy kontroli podzespołów napędowych sprawdzamy linki, smarujemy te linki. Oczywiście ciśnienie w oponach to podstawa, bo zazwyczaj na początku sezonu klienci do nas przyjeżdżają bez powietrza, można powiedzieć, w oponach i dziwią się, że motocykl się nie prowadzi. Więc przede wszystkim wyjeżdżając z garażu sprawdźmy to ciśnienie w oponach, bo jednak to jest bardzo ważne i istotne podczas prowadzenia motocykla, a przede wszystkim hamowania. W motocyklach możemy zastosować preparaty wspomagające, czyszczące układ smarujący silnika. Zimując motocykl możemy użyć specjalnego preparatu, dolewając go do benzyny, do pełnego zbiornika paliwa, pozostawiając go na zimę.
Tak jak Filip wspomniał, tutaj są produkty firmy TEC-2000. Akurat wybraliśmy te trzy, ponieważ one są do przygotowania motocykla przed sezonem. Warto jest zrobić płukanie silnika, żeby te stare osady z oleju, który najczęściej jest ciemny, został usunięty i do tego właśnie płukanka, ona jest bezpieczna do mokrego sprzęgła, tak jak jest w motocyklach. Ten preparat to jest preparat do zbiornika paliwa, tak jak Filip powiedział, dodawany jest na pełny zbiornik. Usuwa zanieczyszczenia, które się oddzieliły od paliwa, brudy, które trzeba usunąć.
Przede wszystkim wilgoć.
Tak, o i wilgoć. Zbiera się woda i żeby właśnie połączyć bezpiecznie, usunąć wodę ze zbiornika, ale żeby nie odkręcać zbiornika, nie spuszczając paliwa, możemy dodać ten produkt, Fuel System Cleaner. On połączy benzynę z wodą i bezpiecznie pomoże ją spalić.
Czyli zadam Ci pytanie, czyli zalewając zbiornik paliwa tym preparatem, nie musimy potem usuwać tej benzyny.
Tak?
Możemy rozpocząć sezon normalnie z tym preparatem wlanym do benzyny.
Tak. Tak, dokładnie. Nawet jak jest woda w zbiorniku, nalewamy ten produkt, mieszamy troszeczkę zbiornik, żeby się tam wszystko wymieszało. Tam się robi taka emulsja, pokażę Wam za chwilę na menzurkach. To jak zostanie wtryśnięte przez wtryskiwacz paliwa lub przez gaźnik, taka mieszanka bezpiecznie się spala.
Czyli można powiedzieć, wtryski i cały układ wtryskowy będzie oczyszczony.
Tak.
Preparaty TEC-2000 do nabycia w dobrych sklepach motoryzacyjnych lub na www.tec2000.
A powiedz mi, wracając do oleju, w momencie kiedy użyjemy tego, tak?
Tak.
Do płukanki silnika, rozumiem, że też możemy jeździć bez żadnego problemu po zalaniu tego preparatu. Kolejne jakby powiedzmy 5000 km. Tak jak my w serwisie zalecamy klientom nie wymianę oleju co 10 tysięcy, tylko co 5000. Trochę częściej niż zaleca Yamaha, natomiast wiemy o tym, że te silniki dużo ładniej pracują, no i są żywotniejsze.
Dokładnie, dokładnie tak jak mówisz. Ten preparat, jego głównym zadaniem jest utrzymanie najlepszej kondycji oleju podczas pracy silnika w ciężkich warunkach. Na przykład, jeżeli sami umiecie wymienić olej, a w motocyklach często jest śruba olejowa z magnesem, to czasami pojawiają się tam opiłki.
Zgadza się.
I właśnie ten produkt pomaga zwiększyć film olejowy i zmniejszyć tarcie. Dzięki temu właśnie jest mniej opiłków, czy to ze sprzęgła, czy ze skrzyni biegów, czy z innych komponentów, które pracują w ciężkich warunkach w układzie smarującym, czyli w układzie olejowym.
Maćku, tu masz zlecenie do motocykla.
Płukanka usunęła dużo nagaru, dlatego taki ciemny jest olej.
W tym przypadku nie musimy smarować filtra oleju, bo jest fabrycznie nasmarowany. Dolewamy trochę oleju, żeby pompa nie chodziła na sucho. Dobra, tak.
Dla lepszego smarowania, żeby było mniej opiłków na nowy sezon, dodajemy jeszcze produkt TEC-2000 Oil Booster do nowego oleju. I ile litrów wchodzi do tego motoru?
2,6 litra.
Aby dobrze rozpocząć sezon, pamiętajcie o dodatku TEC-2000 Fuel System Cleaner. Skończyliśmy motocykl, on już jest gotowy do sezonu 2021. Użyliśmy trzy produkty. Płukanka oleju, która usunęła nagar z silnika. Widzieliście, jaki czarny olej spływał. Dodatek do oleju, który będzie utrzymał nowy olej w najlepszej kondycji i zmniejszał opory pracy silnika. No i ostatni dodatek, on wyczyści cały zbiornik, cały układ paliwowy z osadów, które się tam zgromadziły i jak zobaczycie tutaj, Połączy wodę z paliwem, tak żeby bezpiecznie odprowadzić.
Preparaty TEC-2000 do nabycia w dobrych sklepach motoryzacyjnych lub na www.tec2000.pl.
Życzę udanego sezonu 2021.